Jest meta. Bo tu nie byliśmy 20 lat temu. Dopiero za drugim razem. Mi się strasznie spodobało. Dlatego nazywam, że to jest wypasiona Matka Boska. No to wychodzimy.
To jest rybak z siecią.
Piotr?
W sensie Piotr z siecią.
Który to? A tu! Aha.
Tam są zamknięte drzwi.
A tam? A tam jest taka uliczka, tam jest
Jeszcze wejście na te schody. Nie chcesz nagrać, jak tu wchodziliście kiedyś?
No ja już tu nagrałam.
Ale z zewnątrz zrobiłaś?
Tak, tak, z zewnątrz, tak, tak, tak.
Schody z zewnątrz? Wyszłaś, zeszłaś i zrobiłaś?
Szłam od tyłu, a potem normalnie. Zejście z Golgoty. Tam jest matka jeszcze. <laughs> Tam jest matka.
Matka! Schodzimy z Golgoty.
No, bardzo lubię, bo jest taka ładna, kolorowa i w lesie. I naprawdę wszystkie w ogóle zabytki świata wysiadają. To jest najlepsza rzecz na świecie.
Tu jeszcze ją tak ładnie widać. Całość w sensie.
Aha. A tam jest kościół ze drzewami. Wiosną to wygląda o wiele fajniej niż jesienią.
Ale też nie podziwiaj się, co tam jest. Tam nie przyjdziesz, bo tam nie ty.
I to już koniec.
Nie przyjdziesz.
Koniec Golgoty.
Ja też nie.
Koniec.